To moja najnowsza książka, Władcy czterech ścian. Jest to zbiór siedmiu opowiadań, które tak najogólniej rzecz ujmując traktują o naszej współczesności, o sytuacjach, jakie nam się na co dzień przytrafiają, o tym wszystkim, o zmianach, które determinują nasze życie, nasze wybory. Tą książkę, zresztą bardzo ładnie zilustrowaną przez Piotra Wojciechowskiego, bardzo trafnie, te, te ilustracje bardzo trafnie podsumowują każde z tych opowiadań, a opowiadania zaludniane są przez, zarówno przez mieszkańców małych miasteczek, wsi, jak i wielkich miast, ludzi dążących do sukcesu, celebrytów. Jest to w pewnym sensie taki przekrój społeczny i próba pokazania, jak zmieniają się, jak w ogóle my, jako ludzie, zmieniamy się na skutek tego, co dzieje się dookoła, a żyjemy w czasach trudnych, powiedziałabym nawet trudniejszych, dużo trudniejszych niż dawniej. Jesteśmy bardzo bombardowani setkami informacji. W sumie człowiek dzisiejszy nie tak znowu bardzo różni się od tego, który żył kilkaset lat temu. Tak samo mamy, miotają nami różne uczucia, chcemy być kochani, chcemy mieć przyjaciół, kogoś nienawidzimy, z kimś rywalizujemy i to wszystko jest typowe, typowo ludzkie. Natomiast co dla nas jest trudniejsze niż dla ludzi, którzy żyli przed wiekami? Trudniejsza jest ciągła zmiana, nieprzewidywalna, rozwój techniki. To wszystko zaczyna być, zaczyna coraz bardziej determinować nasze działania. Czasami decydując się na coś, już nie wiemy, czy to jest nasz wybór, czy ktoś nam ten świetny pomysł podsunął, jakąś nową modę. No i poza tym jeszcze jest tak, że musimy starać się, żeby zachować własne ja, bronić się przed tymi narzuconymi społecznie, narzuconymi nam zachowaniami. Oczywiście człowiek zawsze miał coś narzucane, zawsze były normy jakieś społeczne, zawsze człowiek organizował się w ramach jakiejś konkretnej społeczności, ale nigdy nie było takiego szalonego rozwoju techniki i takich szalonych z jednej strony możliwości, a z drugiej strony czasami mamy ochotę wyhamować i zostać w czymś, co dobrze znamy, w rzeczywistości oswojonej, rzeczywistości takiej, która jest dla nas przyjazna. I to jest taki nasz codzienny dylemat, który nakłada się na te inne dylematy dnia powszedniego, te takie typowo ludzkie.
I my jesteśmy tymi rocznikami, pokoleniami, które muszą się z tym zmierzyć. Czy dzisiaj, jeżeli mielibyśmy komuś nawet doradzić, jaki zawód miał sobie, jaki zawód miałby sobie wybrać, już jest problem, bo być może tego zawodu nie będzie już za bardzo krótkim czasie. A, mm, i ten pęd powoduje, że wiele osób odpada, nie radzi sobie. To rodzi różne lęki, depresje. Wiem coś o tym, bo sama jestem psychoterapeutką i jednocześnie etnologiem i antropologiem kulturowym z wykształcenia, natomiast psychoterapeutką również. I spotykam się z takimi właśnie ludzkimi problemami, lękami, przerażeniem wręcz momentami tym współczesnym światem. I dlaczego dałam tytuł Władcy czterech ścian? Dlatego, że w domu to jest jedyne miejsce, gdzie właściwie możemy poczuć się sobą, już nie bombardowani informacjami, nie musimy być aktorami, po prostu idziemy do domu, zdejmujemy z siebie ubrania, jeżeli mamy ochotę, możemy potłuc talerze o ścianę albo sobie poskakać, możemy być szczęśliwi. To jest nasze królestwo, my tam jesteśmy władcami. I tam też przygotowujemy swoje występy, yy, z którymi potem idziemy w świat, gdzie już stajemy się aktorami i odgrywamy różne role, yy, dostosowujemy się do, do tego, co nas otacza, staramy się być fajni, staramy się być yy, na topie, na czasie, modni. Yy, I właśnie to jest takie, to chciałam przeciwstawić. Natomiast u siebie to jest jeszcze jedyne miejsce, może na razie, może nie, już nie, może już niedługo, gdzie jeszcze możemy być sobą.